Hej, z tej strony Basia. Witam Was na moim kanale. Dziś rozgrzewka statyczna. Po co nam tak naprawdę rozgrzewka? Rozgrzewka jest nieodłącznym elementem każdego treningu oraz jakiejkolwiek aktywności fizycznej sobie nie wybierzecie. Służy do rozgrzania i uelastycznienia mięśni. Podnosi temperaturę ciała oraz chroni przed kontuzjami oraz urazami. Powinna trwać od kilku do kilkunastu minut. Jak wiemy już, po co nam jest rozgrzewka, to przejdźmy teraz do meritum sprawy, czyli rozgrzewki statycznej. Wykonywana powinna być po treningu. Uspokaja ciało, składa się ze ćwiczeń statycznych. Wykonujemy go płynnymi, spokojnymi ruchami. Musisz pamiętać, żeby nie śpieszyć się i nie robić tego powoli, nie szarpać. Ma za zadanie schłodzić rozgrzane mięśnie. Sprawia, że stopniowo ciało wraca do stanu sprzed treningu. Oto kilka ćwiczeń, które ja wykonuję po treningu.
Ustawiamy się w podporze przodem, na przedramionach. Jedną nogą robisz wypad, plecy proste. Tak zwana pozycja żaby. Ćwiczenie na rozciągnięcie mięśni przywodzicieli. Utrzymaj pozycję, wykorzystując siłę pochodzącą z klatki piersiowej.
Niektóre ćwiczenia proponuję wykonywać bez butów.
Rozciąganie mięśnia pośladkowego. Siad wykroczny podparty. Noga zakroczna wyprostowana. Noga wykroczna całkowicie zgięta. Z pozycji wyjściowej zacznij pochylać się delikatnie w przód. Przysiad głęboki. To ćwiczenie ma wpływ na wszystkie części ciała. Głównie rozciąga mięśnie pośladkowe oraz przywodziciele. Gdy dojdziesz do właściwej pozycji, ustaw ręce od wewnętrznej strony i delikatnie rozszerzaj je na zewnątrz. Rozciąganie tylnej taśmy. Pamiętaj, by taką samą ilość powtórzonych ćwiczeń wykonać na lewą, jak i prawą stronę. Rozciąganie mięśnia naramiennego i mięśni stawu barkowego. W tym ćwiczeniu możesz stać albo siedzieć. Przyciągnij lewą rękę do klatki piersiowej. Prawą dłonią złap lewą rękę w okolicach łokcia i przyciągnij mocno w prawą stronę. Znajdź odpowiedni poziom rozciągnięcia. Powtórz na dwie strony. Unieś lewą rękę do góry i wyprostuj w łokciu. Następnie, dążąc kciukiem do tyłu w kierunku pleców, ugnij ramię i naciśnij dłoń mniej więcej w okolicach łopatek. Skłon do nogi z pogłębieniem. Pozycja wyjściowa, siad podkarski, jedna noga wyprostowana, druga zgięta do boku.
To samo powtarzamy na lewą nogę. Rozciąganie zginaczy biodra. Uklęknij na prawym kolanie, wyprostuj plecy, wciągnij brzuch. Prawą nogę postaw daleko z przodu. Oprzyj dłonie na biodrach. Powoli wypychaj biodra w przód, żeby prawe biodro nie uciekało do tyłu. Zatrzymaj ruch, gdy poczujesz rozciągnięcie na wysokości przodu lewego biodra. Rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. Pamiętaj o prostych plecach oraz by piszczel była w pionie. Przyciągnij piętę do pośladka i chwyć stopę ręką. Zrotuj miednicę. To samo powtarzamy na drugą stronę. Z siadu klęcznego przechodzimy do klęku podpartego, a następnie kładziemy prawy bark na macie. Kolejny etap to wyprostowanie prawej ręki, aby wnętrze było skierowane ku górze, a tylna strona ramienia oraz przedramienia opierały się na podłożu. Następnie przesuwamy prawą rękę prostopadle do tułowia.
Mam nadzieję, że dzisiejszy stretching statyczny Wam się podobał oraz przede wszystkim wykorzystacie go w swoim treningu oraz po swojej aktywności fizycznej. Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba, łapka w górę i do zobaczenia wkrótce. Pa!